Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie dzisiaj w sklepie 16 października 2022 roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie, czyżby nowe halloweenowe skiny, czy coś, zobaczmy. I tak jak powiedziałem, mamy nowe halloweenowe skiny, czyli zestaw Koncepcja Strachu za 1600, zestaw sprzętu Mroczny Koszmar za 1200, Strasznooki za 1200, tak się prezentuje z takim plecakiem, tutaj nowy skinek, ciekawy, Wieczny Smutek za 1200, wraz tutaj z takimi skrzydłami, tak się prezentuje kolejny drugi skinek nowy, Wszechwidzące Oko za 800, Koniec za 800, Groźbofobia za 300, no i stały tutaj zestaw Koncepcja Strachu za 1600, tak jak już mówiłem, zestaw Porwanie przez Obcych za 2500, zestaw sprzętu Porwanie przez Obcych za 2000, Człowiek Ziutek za 1800, Lewiatan za 2000, zestaw Podróżnika za 1200, czyli Zorgoton i latający haratacz, sonda planetarna za 1200, kilof globalny za 1200, Zimni znajomi za 500, Kosmita za 500, i dalej mamy Siorbentyna za 1500, Sagana za 800, Poczuj luz za 500, Biurowa karuzela za 500, Pozłacany witraż za 500, Uf za 200. No i co, dalej mamy nadal X-23, powrót superbohaterek i oczywiście itemków do niej, no i więcej upiornych ofert tutaj nadal w sklepie mamy. Proszę bardzo. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.